Witamy Was na kanale Paula i Lara. Robimy na drutach. Eee, no i dzisiaj <laughs> wielki test <laughs> białej rękawiczki. <laughs>
Wielki test robótki, którą eh, wypociła moja synowa.
I to jest czas chyba dwa tygodnie później. <laughs>
Nie wiem, nie wiem jak do tego... Jak do tego...
Jak do tego doszło?
<laughs> Nie mam pojęcia. Znaczy, o, widziałam to na filmikach, jak Paula to robiła i zawsze zastanawiało mnie, co to takiego jest o to? Skąd to się w ogóle wzięło? Nie mogłam tego rozgryźć.
E, a właśnie, ja, ja może to pokażę. Tak, to jest ten cypelek. Ja opowiadałam o tym cypelku. <laughs> I jak to się... W ogóle y, y, powiem tak, że pamiętacie właśnie ten pierwszy filmik, jak mama uczyła mnie pierwszych kroków do dziergania i tam się uczyliśmy, jak zakładać, y, y, zakładać oczka. Tam był również ścieg francuski i oczka prawe.
No bo oczkami prawymi wychodzi nam właśnie ten ścieg francuski, no bo przerabiałyśmy na samym początku oczka prawe. Jeżeli robimy na y, wszystkie rzędy oczkami prawymi, no to wychodzi nam właśnie taki ścieg francuski. Tylko pytanie, skąd to się wzięło? Nie mogłam tego, że tak powiem, online rozgryźć. Dopiero jak zobaczyłam na żywo, no to już widzę, gdzie to błąd, gdzie to pies pogrzebany. Otóż tak. <laughs> Mówiłam, zawsze mówię na wszystkich filmikach, że pierwsze oczko brzegowe zawsze zdejmujemy. O, to jest kolejna robótka mojej synowej. Już jest o niebo lepsza. Ten cypelek gdzieś schowałam, <laughs> bo już o nim wspominałam. Ale ten sam błąd, bo tu nie ma właśnie tego wykończenia po brzegach. Tak jak ja mówiłam, że taki łańcuszek nam się zawsze robi. W momencie, kiedy zdejmujemy te pierwsze oczko brzegowe, następnie przerabiamy sobie to, prawda? Przerabiamy, przerabiamy, przerabiamy. Trochę tutaj będzie róż, ró, innego, innej gęstości ścieg będzie, że tak powiem, ponieważ no ja robię tak już troszeczkę luźno. Paula robi bardzo, bardzo ciasno. <laughs> Bo to, bo to jest urok początkujących osób, że to tak ręce się trzęsą, wszystko się robi tak, tak naprężone.
Oj, a ile ja się naprułam, naprułam. Ja robiłam takie y, dziury, ale to tak sobie rozmawiałyśmy wcześniej, że to są te oczka, których się nie nawlekło?
Po prostu, nie, po prostu się przerabiały dwa oczka razem jakimś cudem. No i robiło się po prostu taka no, dziurka, no to by się nie pruło, ale no, jeżeli mamy taki gładki ścieg mieć, no to po co nam po środku jakieś oczko? Więc yy,
I a właśnie ja się zastanawiałam, czy, czy jest może sposób, żeby, żeby to jakoś ukryć, ale właśnie nie ma.
nie ma, nie ma,
I na przykład jak na początku byłam tej robienia tego mojego kwadracika, to trzy godziny i to był taki, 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 o, coś takiego, taki kawałek musiałam rozpruć.
nie ma.
I jeszcze raz.
No i to bolało, prawda?
Ojej, ojej.
No bolało, bolało, ale niestety na błędy w dzierganiu jest najlepszy sposób. Po prostu to rozpruć i zacząć od nowa. I tyle.
Mhm.
Nie ma co tutaj kombinować, a może się nie zauważy, a może jakoś się załata, a może coś tam będzie. Nie, będzie to widoczne i nawet u doświadczonych osób, które dziergają latami, no ja nieskromnie za taką się uważam. <laughs>
No mama przecież, no...
Tak, ale nawet, nawet mnie często się zdarzają błędy. Zresztą na, na nowym filmiku będzie pokazany ewidentny błąd, który popełniłam. Nie, nie poprawiałam tego specjalnie, żeby wskazać uwagę, że jak to wygląda, w ogóle jak te błędy wyglądają, żeby po prostu osoba, która się uczy, żeby widziała, prawda, że tak nie może to wyglądać, że to trzeba poprawić, więc no mnie też czeka prucie i poprawianie, więc no <laughs> nie, nie ma, nie ma co nad tym ubolewać. Znaczy najbardziej ubolewa nad tym chyba mm, mój mąż, <laughs> kiedy on widzi, że ja się na, narobię, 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 a potem, a potem wszystko to bezlitośnie pruje. No on normalnie dostaje, no <laughs>
On jest bardziej biedny.
On jest, on bardziej się stresuje z tego powodu niż ja. No, dla mnie to jest relaks. No to zrobiłam, to popruję. No Boże, no, no nic się nie stało. Dobrze, teraz tak, doszliśmy, doszliśmy do końca.
A teraz zamykamy oczka, czy...
Tak, nie, jeszcze nie zamykamy. Ja po prostu tak, pokazałam, że pierwsze oczko brzegowe zawsze zdejmujemy. Przerobiłam to oczkami prawymi, prawda? I teraz i ostatnie oczko zawsze robimy oczkiem lewym. Zamykamy.
I wtedy nam będzie powstawał taki łańcuszek, taki fajny.
O właśnie.
Ale ja zdaję sobie sprawę, dlaczego Paula tego nie robiła, dlatego że ona po prostu jeszcze nie umie robić oczek lewych, bo ja jeszcze tego nie przerabiałam z nią, ale dzisiaj to przerobimy.
Czyli dzisiaj nauczymy się, jak w ogóle zamykać robótkę
Tak, zamkniemy tą robótkę
i będziemy uczyć się oczk, oczek lewych.
i oczek lewych. Tak.
No i też właśnie mnie to właśnie zastanawiała ta końcówka i stąd ten cypelek. Ja zostawiałam za każdym razem ten cypelek, nie?
Tak, bo Paula po prostu tego nie przerabiała i on jakoś tak się ciągnął, ciągnął.
Tak. I za każdym razem zaczynałam, że wkładałam sobie tutaj drut, no i robiłam, robiłam, zostawiałam na drucie i, i, leciała, i leciałam dalej.
Leciał, tak. Ale <clears throat> powiem szczerze, że e, takie wykończenie, prawda, tak jak u Pauli tu wyszło, też jest dopuszczalne, ale to zazwyczaj robią em, takie zakończenie przy chustach. E, Ja kiedyś robiłam taką chustę trójkątną i właśnie było takie zakończenie, e, to był wzór z gazetki, prawda? I w opisie było właśnie, że takie zakończenie jest wskazane i to całkiem fajnie wyglądało, ponieważ akurat gdybym kończyła to tradycyjnie, czyli zamykając oczko ostatnie na lewo, no to nie byłoby to fajnie. Także, a to przy niektórych, na przykład przy chustach, przy, przy szalikach, całkiem to nawet fajnie wygląda. No ale uczymy się robić jakby rzeczy, nie tylko chusty i szaliki, ta, także sweterki, czapki, więc przy czapkach i sweterkach takie wykończenie się nie sprawdza.
Ale ja akurat nie robię ani sweterka, <laughs> więc...
<laughs> Dobra, upiekło Ci się. <laughs> Dobrze, i teraz tak, zamykanie oczek. Zawsze robię to szydełkiem, bo szydełko mam jeszcze takie sprzed chyba, oj, chyba trzydziestu lat, ale ja go tak uwielbiam, bo ono jest niezawodne, nie gniecie się w rękach, nie łamie się, no po prostu no cudne. Może nie wygląda zbyt pięknie, ale, ale mam taki sentyment do tego szydełka, zresztą do innych też, że po prostu nie chce mi się wymienić. No ale wracając do tematu, <clears throat> zamykanie oczek. Czyli robimy po prostu taki łańcuszek. Pierwsze oczko zdejmujemy, wkładamy i zamykamy. Pokażę bliżej. O, przyciągamy przez oczko nitkę, a te oczko przez, przyciągamy przez yy, następne oczko.
I zaraz też to pokażemy z drugiej strony, też jak to wygląda.
Z drugiej strony zaraz pokażemy. Także i wychodzi nam taki o taki łańcuszek.
A czy coś takiego da się uzyskać również nie szydełkiem, a drut? No, kiedy nie mamy przy sobie szydełka, a mamy druta?
No da się, wszystko się da, czemu się nie da?
Drut? Drut?
<laughs> Wszystko się da. Ja jak nie mam szydełka albo po prostu nie chce mi się po niego wstawać, to zamykam drut.
Tak. To samo, po prostu przerabiam oczko i przyciągam.
Aha.
Przerabiam i tak samo przyciągam.
Aha, okej.
Wszystko się da. O, i tak. No. I mamy taki sam łańcuszek jak przy szydełku, tak samo i na drutach można to zakończyć.
Okej.
Także szydełkiem jest wygodnie, bo wtedy nic nam się żadne oczko nie zgubi się, prawda? No ale jak nie ma pod ręką, to nic nie stoi na przeszkodzie, żeby zamknąć to <clears throat> tak samo drutem, który mamy tutaj wolny. O.
I zawsze o ten pierwszy.
Y tak?
Aha, czyli to tak jak normalnie ścieg francuski.
Tak? Tak, tak jak robimy oczko, oczko prawe, prawda?
Mhm.
Przerabiamy oczkiem prawym i później przeciągamy to przez, przez oczko.
No dobra. I teraz na koniec zostanie na pewno taki cypelek. I co z nim zrobić?
No to zaraz zamkniemy.
A, okej, dobra.
Tak. Wkładamy do oczka nitkę i przeciągamy przez oczko. Tutaj mamy oczko, przez które będziemy przeciągać oczko, które nam powstaje w ten sposób. Wkładamy nitkę, przeciągamy i przeciągamy przez oczko. I powstaje taki łańcuszek. A teraz pokazuję, jak to samo zrobić drutem, bo moja synowa się strasznie stresuje, że ona nie ma szydełka, jeszcze ode mnie nie dostała, więc <laughs> martwi się, jak będzie zamykała drutem, więc pokazuję. Ta sama historia, czyli przeciągamy nitkę przez oczko i następnie oczko przez oczko. O, przeciągamy nitkę i przeciągamy przez oczko. Przeciągamy nitkę i przeciągamy przez oczko. Przeciągamy nitkę i przeciągamy przez oczko i powstaje nam. Żeby te oczka nam takie też duże nie wychodziły, bo wtedy nam się zrobi taka falbana, prawda? Troszeczkę, o, widać mm, różnicę, bo ja robię luźniej troszeczkę niż Paula ro, y, robiła, więc tak trochę to się tak, mm, tak pofalowało, ale no jest to próbka, więc nie ma czym się tutaj przejmować, aczkolwiek gdyby to już była jakiś, e, jakaś robótka, którą robimy tak, żeby, żeby w tym to nosić, albo powiedzmy no, jakąś taką użytkową rzecz, no to wtedy oczywiście trzeba na to zwracać uwagę. A tu po prostu ćwiczymy.
No i tak zamykamy, przyciągamy i przyciągamy przez oczko. Jeszcze raz. I tak. Dobrze, już prawie zamknęłam wszystkie oczka. I teraz pokażę, co robić z tym ostatnim, które nam tutaj zostało, prawda? Co z tym oczkiem robić? No cóż, ucinamy tą niteczkę i po prostu zamykamy. Robimy supełek. A tą nitkę chowamy sobie właśnie
No właśnie, bo mi, ja kiedyś zrobiłam supełek, obcięłam całkowicie
za blisko, za blisko go obcięłaś, za blisko tą nitkę obcięłaś.
i wtedy mi się rozwiązało.
Zgadza się, no to dlatego ja zostawiam zawsze dłuższy kawałek, żeby tą nitkę po prostu poprzyciągać tutaj pomiędzy oczkami.
Mhm.
I teraz już możemy śmiało to uciąć. O, nożyczki tępe. No. Tak, i jeszcze możemy zrobić tak, żeby to nam nie starczało.
Dopchać.
Tutaj tak, troszeczkę tak. O, jest inny sposób też chowanie tych nitek, ale to już na następnym filmiku przy okazji pokażę, jak to robić, żeby to w ogóle nie było, bo to jest możliwość, że teraz to po prostu nam po jakimś czasie powychodzi, prawda? Ale <clears throat> no akurat w tym przypadku to nie przeszkadza, natomiast, natomiast jeżeli będziemy na przykład robić szalik, prawda, który musi mieć takie zakończenie i ta nitka musi być mocno dobrze schowana, no to taki sposób nie jest dobry. Ale na przykład jeżeli to było łączone brzegi i robimy tutaj, powiedzmy, zszywamy coś, no to to jak najbardziej może tak być.
Teraz spróbuję ja.
Chwila prawdy.
Wyciągam. Nie, nie. Proszę bardzo, yy, wyciągam. I teraz jadę normalnie tak, jakbym jechała ścieg francuski.
Tak jak oczko prawe robisz. Nie, oczko prawe. Ścieg francuski to wychodzi z...
Yy, no, yy, dobra.
Tak, a to jest oczko prawe. <clears throat> Podważasz te oczko, które było na drucie i przeciągasz przez niego po prostu.
I teraz i przeciągam, trzymam tu.
Tak, o, ono wyszło.
No i, no i pięknie.
No, cacy.
Dobra.
Troszeczkę zmniejsz te oczko, tą nitkę podciągnie, bo jest wielgachne. O tak.
A, okej, dobra.
No.
Bo potem taki, taki w takim razie zos-, dobra.
No, no takie luźne będzie, prawda?
Okej, czyli tak.
Tak jest.
Zdejmuję, biorę to.
Aha. No i tam przyciągasz.
Dobra, i tam przeciągam.
Okej, idzie to trochę wolniej, ale jak już się człowiek nauczy i przejdzie, no nie, wprawi.
Ale jak już tam się wprawi. No, okej.
Dobra, no i mamy to.
Jest. I mamy to. Dobra. Masz co, masz co ćwiczyć.
I teraz, <laughs> i teraz przechodzimy do oczek lewych.
Teraz pokażę Wam, jak robić oczka lewe. Tak, dobrze. Ja już tu przy, mam przygotowaną e, próbkę. E, jak e, powiedzmy, pierwszy rząd to będzie po lewej stronie, bo tu jest takie wykończenie, a tutaj wychodzi taki łańcuszek, czyli to będzie nasza prawa strona. Czyli możemy już zaczynać od oczek lewych. I teraz tak, pierwsze oczko zdejmujemy, a drugie nakładamy na drut i przyciągamy. Nitka jest na drucie, wkładamy drut i przyciągamy przez oczko nitkę. Tak samo teraz i przyciągamy. Pamiętamy, że przy oczkach lewych nitka jest zawsze na drucie, jakby z przodu drutu, prawda? O tak, bo przy oczkach prawych nitka jest za drutem, natomiast przy oczkach lewych ona jest na drucie. O. Jeszcze raz. Jeszcze raz. I przyciągamy. Ostatnie oczko robimy zawsze, zamykamy zawsze oczkiem lewym. I teraz, i teraz mamy taką, o, a teraz mamy tutaj po prawej stronie zupełnie inny ścieg. Gdybyśmy to, mm, teraz robimy to oczkami prawymi. Pierwsze oczko zdejmujemy i robimy cały rząd oczkami prawymi, czyli nitka jest za drutem. Oczka prawe już były przerabiane wcześniej, to nie będę nad tym się skupiała, bo już prawie wszyscy już to umieją robić. I wychodzi nam taki ścieg. Nie taki ścieg, e, jak za pierwszym razem, taki ścieg francuski, taki prążkowany, tylko taki gładziutki. To się nazywa ścieg pończoszniczy. Klasyczny, taki gładki ścieg. Ale ten ścieg robi się właśnie w ten sposób, że jeden rząd y, robimy oczkami lewymi, natomiast drugi rząd oczkami prawymi i wtedy wychodzi nam takie gładziutkie coś. A z drugiej strony wychodzą nam takie o, prążki. Przerobiłam Prawą stronę oczkami prawymi, lewa strona wyszła nam taka. Teraz Paula będzie ćwiczyła oczka lewe. Proszę.
Właśnie, właśnie mówiłam, że to jest prosto obserwować, ale jak to się robi, to już jest co innego. Okej, dobra, teraz tutaj są dwie nitki.
Tą zostaw, tego nie ruszaj, a tam.
Aha, ta. Dobra.
Tak.
Okej, i teraz jak?
Pierwsze oczko zawsze zdejmujemy.
Dobra.
Tak. Nitka jest na drucie.
Aha.
O właśnie, to jest to trzymanie, które mnie to też dziwiło. Dlaczego ty tak <laughs> jakoś przykręcasz? Ale już jak tak się naumiałaś, to już trzymaj. Dobrze.
Dobra.
I teraz wkładasz tutaj w oto, w środek.
I ściągam.
Tak, dokładnie.
Okej, dobra. Czyli to, to, to i ściągam.
Mhm, tak, tak. Jeszcze raz.
Okej. To, to, to. No już teraz płynniej.
No, już coraz szybciej.
Dobra.
<laughs>
Okej, czyli y, tak się właśnie zasta- zastanawiałam, jak to jest y, na przemian robić oczka prawe i oczka lewe, ale no właśnie.
Robimy cały rząd oczkami prawymi, następnie cały rząd oczkami lewymi. I wychodzi nam taki gładziutki ścieg pończoszniczy z, lewej, z prawej strony, a z lewej strony wychodzą takie prążki. To często widać na ubraniach z dzianiny na przykład, nie? I to, no i to właśnie w ten sposób wychodzi też na drutach. Także zadanie domowe dla Pauli jest następujące. <laughs> Rozpocząć nową próbkę z tej włóczki.
Ale z tego też coś, coś będzie.
No z tego trzeba już tam dokończyć, tak? E, natomiast tej włóczki rozpoczyna nową robótkę i robi to cały czas ściegiem pończoszniczym, czyli jeden rząd oczka lewy, drugi rząd oczka prawe, żeby wyszło nam tak gładziutko, gładziutko, tak jak, tak jak pokazywałam wcześniej. No i oczywiście niech pozamyka te oczka, zobaczymy, jak to wyjdzie. Trzymam kciuki.
O matka. No dobra, no to będzie, no to będzie już takie dosyć duże zadanie, bo przy tym kwadraciku poszło mi y, dosyć długo, aż pięć dni. <laughs> To chyba te oczka lewe i prawe. Ale przyjemne to jest.
Ale, ale zgódź się, że jest to wciągające, prawda?
Ojej, ojej, naprawdę.
No, wciąga niesamowicie. No i tak.
Przy innych obowiązkach ja już myślałam o tym, kiedy ja y, złapię za druty i będę dziergać. Przy, przy y, jakichś, y, jak sobie siadam już pod koniec dnia, y, coś sobie włączę, no to po prostu ja lecę i biorę za te druty. Naprawdę, ja to, ja już nawet zabie- zaczęłam to zabierać w podróże.
Naprawdę.
No ja bez robótki nigdzie się nie rusz-, nie ruszam, do, w żadną podróż. Zawsze staram się, żeby mieć jakąś robótkę. Jeżeli jadę pociągiem, no to wiadomo, to, to, to nie może być coś dużego, <laughs> żeby tych motków po prostu ze sobą nie tachać. Natomiast jeżeli jadę samochodem, to biorę ze sobą wszystko, co mam, bo nie wiem, jaką będę miała wenę twórczą, czy powiedzmy robić.
Worek, <laughs> włóczek.
<laughs> Nawet mąż już nawet nie pyta, on po prostu przygotowuje, mówię, wziąłem cię to, to i to. I ja mówię, okej, w zależności jaki będę miała humor.
Ale myślę, że to, to jest sprytne, tak sobie może, tak sobie myślę, że tata sobie pomyśli, chciałbym, żeby zrobiła sweter z niebieskiej włóczki.
<laughs> Tak, to, to też jest czasami takie troszeczkę, um, ojejku, jejku, jejku, wyleciało mi słowo.
<laughs>
<laughs> Nieistotne. Dobrze, no czasami może tak e, troszeczkę zaproponować, prawda, co bym ro- mogłabym zrobić. <laughs> Tak, dokładnie, tak, tak lekko tak narzucić, nie?
Tak mimochodem.
A mogłabyś to, bo wiesz, że jak mogę zareagować inaczej, bo jeżeli mam jakieś tam inne projekty w głowie, no to wtedy mogę powiedzieć, no nie, niestety musisz jeszcze parę miesięcy poczekać. No tak, dokładnie.
Ustawić się w kolejkę.
<laughs> Ale, ale jeżeli na przykład tak, tak, no tak przez przypadek weźmie też i to, co tam dla niego dziergam, no to jest szansa, że w końcu <laughs> dziergam szybciej.
Jestem ciekawa, jak zareaguje, jak nas obejrzy. <laughs>
Nie wiem, no w końcu powiedziałam. <laughs> No zobaczymy. Dobrze.
No, także dzisiaj nauczyliśmy się zamykania oczek, oczka lewe, no i ścieg pończoszniczy.
Tak, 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 tak. No bo ścieg pończoszniczy wychodzi właśnie w połączeniu e, rzędów e, przerobionych oczkami prawymi i lewymi.
I zadanie domowe. No i też zobaczymy, co mi z tego wyjdzie. A mam jakiś na to yy, pomysł. Jak był komin, to taki myślałam, żeby coś zrobić, ale Wam nie powiem. Dobra, dobra, zostawię to dla siebie.
Dobra, zobaczymy.
<laughs> Co z tego wyjdzie, to wyjdzie.
No, proszę, włóczka.
No. A to też jest przepiękny kolor. W ogóle yy, mamy pełno rzeczy z, na naszej stronie właśnie i y, czapek. Mamy czapkę.
Właśnie, wracając do tej włóczki. <clears throat> To jest, to jest zwykły poliakryl.
Ale on jest tak fajny, tak milutki, że ja powiem szczerze, ja go uwielbiam. Ja uwielbiam tą włóczkę, bo ona po prostu nie gryzie je.
A to jest coś, coś innego niż
Ja już tego nie pamiętam, co to jest.
trochę to, bo to jest bardziej, to jest chyba moherowa?
Nie, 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 nie. To jest takie po prostu bardziej puszyste.
A, okej.
Natomiast ja wiem, że sporo osób do akrylu, do poliakrylu ma negatywne zdanie, ale akurat w moim przypadku to jedyna włóczka, która się, która się sprawdza, bo wełna mnie po prostu gryzie. Po prostu jestem na nią uczulona i nie jestem w stanie tego nosić. Także, a ta włóczka mnie ratuje. No i ona ma przepiękne kolory. Jest tych kolorów jest naprawdę taka masa, że to aż ciężko się zdecydować.
Ojej. Następnym razem zabierzemy Was do hurtowni i powybieramy pełno kolorów.
No właśnie, musimy się tam wybrać.
No, no.
No. <laughs> Także, no to do zobaczenia.
Do zobaczenia.
Do zobaczenia.